Cześć, ja jestem MissKremówka i witam Was w takim krótkim, mam nadzieję, filmie, w którym powiem Wam moją opinię na temat nowej aktualizacji do The Sims 4. Nie jest to już tak nowa aktualizacja, ponieważ ona wyszła na początku czerwca, jest zwana czerwcową aktualizacją lub aktualizacją gender. I powiem Wam, dlaczego tak jest nazywana i o co w niej chodzi i jaka jest moja opinia, ponieważ kilka osób się już mnie pytało, co sądzę na temat tego, że wprowadzone zostały takie zmiany, jakie zostały wprowadzone, ale zanim w ogóle przejdziemy do tej kontrowersyjnej części, to opowiem o tym, <clears throat> co ta aktualizacja zmienia tak w ogóle w tej grze, oprócz tych wszystkich kontrowersyjnych spraw, bo to nie jest tylko gender, które się zmieniło, tu jest parę innych rzeczy. Przede wszystkim jest nowy sposób oświetlenia pokoi. I jest on dostępny na bardzo wysokich detalach oświetlenia, czyli jeżeli wejdziecie sobie w opcję gry, przepraszam, grafika, macie tutaj grafikę, jakość grafiki, oświetlenie musi być ustawione na bardzo wysokie. Jeżeli bym sobie teraz zmieniła na te zmiany, to no nie wiem, czy byliście w stanie zauważyć te różnice w tym momencie, bo ja sama też dokładnie nie wiem, na czym te zmiany polegają, w sensie oglądałam screeny i nie widziałam większej różnicy. Wiem, na czym to ma polegać. To ma polegać na tym, że oświetlenie bardzo wysokie, a odbicie światła, nie, odbicie światła nie mogą być wyższe, dobra. Wymaga ponownego uruchomienia gry, czyli sobie zmieniłam, będę musiała uruchomić grę. W każdym razie chodzi o to, że światło teraz wpada słoneczne, wpada inaczej przez okna i między innymi mają wpływ na to, jak wpada również zasłony zawieszone w oknach. Do tej pory nie miało to większego wpływu. Drugą taką zmianą jest przypisywanie w trybie kupowania, przypisywanie stołów, krzeseł do stołów, stołów do krzeseł. Przede wszystkim ta zmiana, jak widzicie, ja mogę tu zmienić jedno krzesło, ale ogólnie ono tu jest przypisane do tego stołu. Jak kliknę stół, przenoszę wszystko. To już było, natomiast ten mechanizm został trochę zmodernizowany, zmieniony, żeby uniknąć błędów, w których simowie nie mogą rozmawiać ze sobą, siedząc obok siebie. Były takie błędy, one zostały wyeliminowane. No głównie mam wrażenie, że przez wzgląd na dodatek z restauracjami. Myślę, że tam to było szczególnie istotne, żeby przypisać tak, żeby simowie mogli odpowiednio sobie rozmawiać po prostu przy jednym stole siedząc. Także to jest taka druga zmiana. Wypisałam je sobie tutaj wszystkie w notatniczku, żeby o niczym nie zapomnieć. Kolejną zmianą, i do tej zmiany będę potrzebowała jakiegoś sima, którym się będę musiała posłużyć, są inne miniatury jedzenia. Te miniatury do tej pory były po pierwsze mniejsze, po drugie ciemniejsze, a po trzecie były pod innym kątem, były bardziej tak z profilu pokazywane. Teraz one są pokazywane lekko Niby bokiem, ale też od góry, przez co dokładniej widzimy, jak ta potrawa wygląda. Także poprawiono właśnie miniatury jedzenia. Głównie też mi się wydaje, że przez wzgląd na ten dodatek z restauracjami, żeby jakoś tam można było te wszystkie przepisy tutaj ładniej sobie zobaczyć. I nie wiem jeszcze, bo jeszcze nie miałam okazji grać w restaurację, natomiast pewnie chodzi o wybór po prostu dania z karty. No tak mi się wydaje, że o to może chodzić. Taka drobna zmiana w wyglądzie gotowania. Ten jest w pracy. Kolejna rzecz, to w takim razie, skoro ona jest w pracy, to my się posłużymy, on jest w pracy, to my się nią posłużymy. Wpadniemy sobie na górę. Poszukamy, gdzieś oni mają jakąś szafę, którą muszą gdzieś mieć. Tu jest komoda, jest. Kolejną rzeczą jest możliwość zmiany Sima w edytorze kas, czyli tym edytorze takim początkowym. Jest możliwość zmiany tego Sima już z poziomu gry. Wystarczy kliknąć na szafę i otworzy Wam się po prostu edytor Sima. Zmień Sima, proszę bardzo. Czy ona ma jakąś aspirację? O, dobra. Możemy po prostu wejść z gry do edytora postaci.
Narshkal Smeba, huh?
Do edytora postaci i to widzicie, że to jest dokładny edytor postaci, włącznie z cechami i tak dalej. Nie wiem, czy to jest dobre do końca, bo no, cechy charakteru mogą się zmieniać, w sumie aspiracje życiowe też, to może to nie jest taki najgłupszy pomysł. Głównie jest to ze względu na to, byśmy mogli istniejących simów wyedytować pod kątem właśnie nowych opcji w edytorze sima. Upewnię się tylko, że wszystko już powiedziałam. Tak, wszystko już powiedziałam z tej niekontrowersyjnej <laughs> części aktualizacji, a teraz chcę opowiedzieć o kontrowersyjnej części aktualizacji, czyli o tym całym gender. Jak to jest z tym gender? Mamy Simkę. Simka jest kobietką. Definitywnie. Mamy zaznaczone, że jest kobietą, ale możemy tę płeć dostosować poprzez niestandardowe ustawienia płci. Sylwetka jej może być męska, może być kobieca, czyli wiecie, albo talia osy, albo jesteśmy bardziej prostokątni. I kwadratowa szczęka. No widzicie chyba zmiany. Preferowane ubrania męskie, damskie, też możemy to dostosować. Sim będzie w stanie zajść w ciąży, zapładniać, żadna z opcji. Czyli albo będzie zupełnie bezpłodny, albo będzie działał jak kobieta, albo będzie działał jak mężczyzna. I czy Sim może korzystać z toalet na stojąco? Nie lub tak. Całe kontrowersje pojawiły się po tym, jak Jak aktualizacja w ogóle weszła i pojawiły się głosy, że hej, przecież ta gra ma PEGI 12 i co biedne dzieci mają zrobić, jak się natkną na takie opcje. Moje podejście jest bardzo zdroworozsądkowe, jeśli o to chodzi. Przede wszystkim chciałam zauważyć, że to nie jest polska gra. Sims <laughs> są tworzone w Stanach Zjednoczonych. Tam też twórcy mają siedziby, mieszkają. Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na ich mentalność. Trzeba zwrócić uwagę na to, że w Polsce jakby walka LGBT i tak dalej, o te równouprawnienia, tolerancję, to wszystko jest na samym początku drogi. W Stanach Zjednoczonych przypominam, że w wielu stanach jest możliwość zalegalizowania związku partnerskiego, adopcji przez taki związek dzieci, albo w ogóle wstąpienia w związek małżeński. Więc oburzanie się, że nagle do symulatora życia dodawane są opcje, które umożliwiają tak naprawdę transseksualistom stworzyć własną postać, to jest co najmniej dziwne w moim mniemaniu, no bo nie ma co ukrywać, że takie osoby istnieją. Są osoby, które źle się czują w swoim ciele, są osoby, które czują się bardziej kobietą niż mężczyzna, na przykład mają właśnie męską sylwetkę, a czują się kobietą i chcą nosić damskie ubrania i nie korzystać z toalety na stojąco. A taka osoba transseksualna, mimo że na przykład chodzi w kobiecych ubraniach, ma kobiecą sylwetkę, to wciąż jest mężczyzną i może zapładniać innych ludzi, tak? No to dlaczego nie? Skoro my możemy sobie, taki przeciętny Jan Kowalski, stworzyć swojego sima, którego nazwie Jan Kowalski i zrobi go bardzo podobnego do siebie, to dlaczego mamy odmawiać innym ludziom tego prawa, zwłaszcza że tak jak już mówiłam, w Stanach Zjednoczonych, gdzie ta gra powstaje, te wszystkie ruchy równouprawnieniowe, jeśli chodzi o LGBT i w ogóle około takie to całe, wiecie, wszystkie te tematy dookoła, to jest na dużo jakby dalszym poziomie, <laughs> więc skoro oni tam mogą wyrażać siebie w dowolny sposób, to dlaczego nie mogą przenieść tego wszystkiego do gry? To musicie jakby sobie uświadomić taką jedną rzecz, że aktualizacja aktualizacją, że my gramy w to w Polsce, spoko, natomiast wszystko to wywodzi się właśnie ze Stanów Zjednoczonych, gdzie to jest na porządku dziennym i to jest normalne. U nas to jest dziwne jeszcze, może za jakiś czas to się zmieni, natomiast tam to jest normalka. Tym, którym to przeszkadza, sugeruję nie korzystać z tego. Macie taką magiczną opcję, że nie musicie z tego korzystać. Możecie dalej wybierać standardową płeć, mężczyzna, kobieta i w ogóle do tych opcji nie zaglądać. W ogóle szczerze mówiąc, ja je zauważam przez przypadek i tak naprawdę nawet bym nie wiedziała, że coś się święci. W każdym razie mówię, nie musicie w ogóle tego otwierać, w ogóle nie musicie z tego korzystać, jak wam to nie pasuje. Możecie grać dalej sobie po staremu.
Ale z drugiej strony jeszcze, a właściwie z trzeciej strony, bo tu mamy zwolenników USA i tak dalej, mamy Polaków i przeciwników i tak dalej, mamy też jeszcze całą grupę ludzi, którzy tworzą w Simsach swoje własne historie, fotostory, filmy fabularne. I uważam, że to jest ogromne otwarcie w ogóle się na możliwości tej gry, no bo spójrzcie, jakie scenariusze można teraz napisać, mając do dyspozycji takie narzędzia, z których, mówię, nikt nie musi korzystać. Każdy korzysta dobrowolnie, ba, każdy gra w tę grę dobrowolnie, nikt go nie zmusza, że ma grać w Sims. Jak mu się coś nie podoba, to po prostu nie musi tego robić, tak? Natomiast, mówię, nie trzeba z tego korzystać, przez co w ogóle jakby nie rozumiem za bardzo dyskusji. Kolejną taką zmianą jest odblokowanie, no ale to już rozumie się samo przez się, że męskich ubrań dla kobiet damskich, dla mężczyzn, to samo z fryzurami, makijażem i tak dalej. To wszystko nam się tutaj jakby łączy z tymi zmianami. No i dlatego mówię, że moje podejście jest właśnie takie zdroworozsądkowe, nie usłyszycie tutaj jakiegoś potępienia czy coś. Pojawiają się jeszcze głosy, że jest to gra PEGI 12 i dlaczego dzieci mają na takie bezeceństwa patrzeć. Przede wszystkim chciałam Wam powiedzieć, że mamy XXI wiek. Ruchy równouprawnieniowe walczą. W jednych krajach są na wyższym poziomie, w innych na niższym. Zawsze pną się w górę w każdym razie i zawsze dochodzimy jednak do tego, że lepiej tolerować i akceptować niż walczyć. I z reguły do takich wniosków wszyscy dochodzą, tylko to potrzeba więcej lub mniej czasu. I teraz wyobraźcie sobie, że dzieci bywają okrutne. Dzieci bywają bardzo okrutne i potrafią nie akceptować kogoś tylko ze względu na to, że ma, nie wiem, większy nos niż ktoś inny albo rudy kolor włosów i to już jest czasami tragedia dla dzieci. Więc po pierwsze, jeżeli dziecko w ogóle gra, ma poniżej 12 lat i gra w tę grę, to jest wina rodziców. Tu w ogóle nie ma co gadać. Jeżeli rodzic się oburza, że jego dziecko ma 10 lat, a gra w Simsy i zobaczyło takie straszne rzeczy jak aktualizacja gender, no to wybaczcie, drodzy rodzice, to jest tylko i wyłącznie wasza wina. Po cholerę kupujecie grę PEGI 12 10-letniemu dziecku, chyba że kupiliście ją sami dla siebie i dziecko w nią zagrało, no ale też jak pilnujecie swojego dziecka? Pierwsza sprawa. Druga sprawa. Dzieci, młodzież już powyżej 12 roku życia niejednokrotnie wie, że takie osoby jak homoseksualiści, osoby transseksualne istnieją i w ogóle nie mają z tym żadnego problemu. I w ogóle dla nich to jest normalne jak obiad niedzielny, prawda? Więc nie ma tutaj co w ogóle demonizować tego, no bo ci ludzie oglądają telewizję, czytają gazety, siedzą w internecie, zdają sobie sprawę, że taki no problem, tak, bo to jest problem dzisiejszego świata, że te osoby chcą równouprawnienia, a może nie każde środowisko by chciało, żeby to równouprawnienie mieli. I znają w ogóle sytuację, znają sprawę i dla nich to jest normalne, tak? A trzecia sprawa to jest świetna lekcja wychowawcza, tak, drodzy rodzice, że można pokazać, że Że jednak tacy ludzie mają jakiś problem wewnętrznie ze sobą i źle się czują w swoim ciele, chcą go rozwiązać. No i taki jest świat, tak? No gra pokazuje świat, pomijając wszystkie fantastyczne wilkołaki, wampiry i tak dalej. Pomijamy ten fakt, ale jakby symulator życia, tak? Symulator życia, więc i na takie rzeczy powinno mieć miejsce. Wyjdźmy sobie z tego trybu tworzenia Sima jeszcze. I jeszcze powiem o jednej rzeczy, która często jest podnoszona a propos tej aktualizacji. Tworzona pół roku, a do tej pory nie doczekaliśmy się uczących się chodzić dzieci. No tak, no jest to problem, też ubolewam, że nie można dzieci tutaj uczyć po prostu chodzić, natomiast wiecie, z każdą generacją Simów, czy to była The Sims 1, czy 2, czy 3, czy 4, z każdą generacją jakieś opcje nam dochodziły, ale też odchodziły, prawda? Więc nie ma co się dziwić, że skoro The Sims 4 dodało nam tak bogaty edytor Sima, pomijam aktualizację gender, ok, on od początku był bogaty. W sensie każdy do milimetra szczegół ciała można było zmienić, dostosować. Jeżeli mamy tak zaawansowany edytor domu, gdzie możemy całe pokoje przenosić, dodawać i tworzyć naprawdę super budowlę, gdzie mamy no cukierkową, nie wszystkim się podobającą grafikę, ale jednak jest dosyć ładna, fajnie zrobiona. Jeżeli mamy nastroje, emocje, jeżeli mamy tyle rzeczy, to z czegoś musimy zrezygnować, słuchajcie. I myślę, że te dzieci to były taki najmniej bolący nas powód, znaczy najmniej taka bolączka, najmniejsza bolączka nasza, te dzieci, w sensie, no szkoda, że nie możemy, tak? Ale jeżeli chcemy móc, to możemy sobie się cofnąć do poprzedniej generacji i już tam możemy i nie ma z tym problemu, prawda? Więc tak mi się wydaje, że to jest takie już doczepianie się wszystkiego. Te dzieci wprowadzą pewnie kiedyś, no bo dlaczego nie? I sami chyba twórcy, jeśli się nie mylę, mogę się mylić teraz, o tym mówili, że to jeszcze zostanie wprowadzone, tak? Ta seria się cały czas rozwija, wydawane są dodatki, także na wszystko przyjdzie pora. Natomiast uważam, że jeżeli była taka potrzeba wśród graczy, a była, żeby taka aktualizacja weszła, to ci gracze są zadowoleni, a mogą lepiej wyrazić siebie w tej grze, utożsamić z postaciami, które tworzą, bo przecież o to chodzi w grze, żeby się utożsamić z postaciami, a tym, którym to przeszkadza, naprawdę nikt nie zmusza ich, żeby tego używali, żeby z tych opcji korzystali, bo mogą po prostu grać po staremu. Jeszcze jedna opcja jest taka, że tutaj nie widać, czy to jest chłopiec, czy dziewczynka, bo pokazuje się chłopiec, kobieta, czy mężczyzna, bo nie pokazuje się ikonka, widzimy tylko wiek, imię, nazwisko.
No cóż, no to może być, umówmy się, to może być problematyczne, tak? Natomiast przede wszystkim zacznijmy od tego, że gra sama nie będzie generowała simów gender, które korzystają z tej opcji. Wy możecie wyedytować tych simów, którzy już są, albo wy możecie stworzyć nowych simów. Gra nie będzie tworzyła simów pół kobiet, pół mężczyzn i takich tam innych kombinacji, więc po pierwsze, wszyscy simowie, których wy nie stworzyliście, są raczej dosyć jasno określeni poprzez imię i nazwisko, prawda? A tych, których wy stworzyliście, to już wy doskonale będziecie wiedzieli, jaka jest ich płeć, albo tych, których wyedytowaliście, jakie oni mają tam opcje ustawione i co im ustawiliście, więc bez przesady, okej? Bo tu się robi demonizowanie i wielka histeria, a ona jest zupełnie niepotrzebna i tu w ogóle nie ma o czym gadać, nie? Po prostu dla mnie ten temat był tak naturalny, że ja się zdziwiłam, że pojawiły się pytania o to. No ale skoro się pojawiły, no to postanowiłam taki film nagrać i opowiedzieć Wam, o co chodzi i dlaczego i jak ja uważam i co ja uważam. Dlatego mam nadzieję, że jakoś podejdziecie rozsądnie do tego tematu i że nie zabronicie nikomu mieć jakichś swoich wolności, tylko po prostu wy nie będziecie z tych dodatkowych opcji korzystać, jeśli wam to nie pasuje. I cóż, to by było na tyle chyba. Trzymajcie się i do zobaczenia. Jeszcze dzisiaj będzie jeden film, także nie martwcie się, że gameplay jakiś przegapiliście. <laughs> Do zobaczenia, buziaki, cześć!